Cześć, z tej strony Oskar Bieńko ze studia sportowego Sportcoachstudio w Szczecinie. Mam dzisiaj dla Ciebie trzy szybkie, ale za to jakże cenne wskazówki dotyczące treningu górnej części ciała. Są to podstawowe aspekty techniczne, dzięki którym Twój trening będzie o wiele efektywniejszy, ale i przede wszystkim zdrowszy. Pierwsza podpowiedź dotyczy wszelkich wyciśnięć z użyciem ławeczki. Ale dla przykładu weźmy sobie klasyczne ćwiczenie, czyli bench press. W momencie wyciskania sztangi skup się na mocnym wbijaniu stóp w podłoże, a głowy w ławkę. Pozwoli to Twojemu ciału ustabilizować się, dzięki czemu transfer sił będzie o wiele efektywniejszy, co oczywiście przełoży się na kilogramy.
That's right, brother.
Innymi słowy, nie myśl o wyciśnięciu sztangi, a wręcz o odepchnięciu się całym ciałem od niej. Pamiętaj, aby stopy pchały w podłoże. Druga podpowiedź dotyczy podciągnięć. I aby je robić efektywnie, nie myśl tylko i wyłącznie, aby dociągnąć brodę nad drążek, ponieważ może to skończyć się takim ustawieniem łopatek. Zamiast tego skup się na odciąganiu barków od ucha, czyli na depresji łopatek. Ostatnia podpowiedź odnosi się do ruchu wiosłowania. Niestety, ale wciąż duża liczba osób myśli o przyciąganiu przyrządu, który trzyma w ręce bezpośrednio do ciała. Wykonując ruchy w ten sposób praktycznie cały ciężar przejmuje biceps. Stąd nie możesz się dziwić, że nie czujesz mięśni pleców podczas tego ćwiczenia. Zamiast przyciągania pomyśl o ruchu łokcia w tył, który ciągnie za sobą bark. Zaznaczam, że bark jest tutaj bardzo ważny. Bez prowadzenia go do tyłu wiosłowanie praktycznie w ogóle nie zaangażuje Twoich mięśni pleców. Niech te trzy podpowiedzi przełożą się na Twoje efekty treningowe, a także zupełnie inne czucie danego ćwiczenia. Daj znać w komentarzu, jeżeli coś się zmieniło, albo jeśli masz jakiekolwiek pytania, to również będzie odpowiednie miejsce. Dzięki za dzisiaj. Pamiętaj, aby zostawić kciuka w górze, a także podzielić się tym materiałem ze swoimi znajomymi, za co będę ogromnie wdzięczny. Pamiętaj również, aby zasubskrybować mój kanał, aby być na bieżąco w przyszłym roku. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia niedługo. Na razie.